Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Krystian Lejowski z tej strony. Dzisiaj tak naprawdę na szybko o bardzo ciekawej akcji, ponieważ jest do zgarnięcia dwadzieścia pięć euro w Bitcoinie od LUNO. LUNO jest to kantor, giełda, kantor kryptowalut, gdzie kupujemy, oczywiście sprzedajemy, wysyłamy kryptowaluty. Bardzo fajna platforma, szczerze powiedziawszy dopiero dzisiaj osobiście zrobiłem sobie tą akcję, ponieważ też dostałem o niej informację, gdzie jest to jeszcze możliwe, jeszcze sobie można zrobić. Kasa leży, jak to się mówi, na ziemi, tylko trzeba po nią sięgnąć. dwadzieścia pięć euro w Bitcoinie. Co należy zrobić? Kochani, rejestracja na platformie luno kropka com z linku pod spodem, co jest bardzo, bardzo ważne. Skorzystać z linku, gdzie jest po prostu link referencyjny, dzięki któremu właśnie jest to konieczność do otrzymania właśnie takowego bonusu. Ja się zaloguję teraz na swoje konto LUNO i prze-, przekażę Wam dalsze informacje. Tak więc jak zarejestrujecie swoje konto, musicie następnie zrobić K Y C. Jak zrobicie sobie już K Y C, tak, czyli wyślecie sobie tam dokument, em, pierwsza strona, druga strona i selfie, em, przejdzie Wam to potwierdzenie, no to następnie przechodzicie sobie tutaj już, albo możecie działać na platformie, em, na laptopie swoim, możecie też działać na aplikacji mobilnej, tutaj nie ma większego znaczenia. Bardzo ważne jest, żeby skorzystać z linku pod spodem. Następnie przechodzimy sobie już w zakładkę Rewards, Rewards i tutaj mój kod referencyjny, bardzo ważne, żeby skorzystać właśnie z tego kodu refer-, re-, referencyjnego. Dla pewności jeszcze w zakładce Rewards kliknąć sobie Enter Code i właśnie ten kod, który również będzie pod opisem filmu, dać sobie, e, ten kod sobie wpisać i kliknąć Apply Code. Jak już sobie to zrobicie, to wtedy będziecie mieć instrukcję tutaj dodatkową, jak otrzymać dwadzieścia pięć euro, e, bonusu. Tak? Ale w skrócie, jak to zrobić? Trzeba wysłać, kochani, do LUNO, wysłać lub zrobić po prostu zakup bitcoina na LUNO za kwotę minimum dwieście pięćdziesiąt euro, tak? Najlepiej dwieście sześćdziesiąt euro. Jak to zrobić? W zależności, czy chcecie to zrobić poprzez przelew bankowy, czy kartę, najlepiej zrobić to poprzez przelew bankowy, ponieważ, e, nie ma po prostu praktycznie prowizji, tak? Przez kartę jest trzy i pół procenta prowizji, to troszeczkę weźmie, ale jak to w ogóle, e, zrobić? Kochani, tutaj sobie możecie wpisać, jeżeli robicie to poprzez platformę, em, how much Bitcoin do you want to buy? I tutaj sobie klikacie dwieście pięćdziesiąt euro, a najlepiej dać sobie other i wpisać sobie dwieście sześćdziesiąt euro, tak, żeby ten zapas delikatny wziąć. Klikacie sobie buy, tutaj sobie wybieracie once off, czyli jednorazowa wpłata. I tutaj tak, możecie sobie dodać kartę, możecie sobie to zrobić kartą, tylko mówię, karta to jest trzy i pół procenta prowizji, czyli jak płacicie dwieście sześćdziesiąt euro, no to dziewięć, e, dziewięć euro wam weźmie tej prowizji. Tak więc najlepiej sobie kliknąć Euro Wallet, tak, Euro Wallet, e, Top Up Wallet i zrobić sobie po prostu zwykły przelew SEPA, Bank Transfer, tak, klikacie sobie Bank Transfer, następnie sobie wpiszecie na przykład dwieście sześćdziesiąt euro, to dwieście pięćdziesiąt euro musi być, najlepiej troszeczkę więcej, tak jak mówiłem. Minimum depozyt jeden euro, maksimum to dziesięć milionów, to wiadomo, a, ale my potrzebujemy te dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt euro, SEPA Bank Transfer i klikamy sobie Next. Jak klikniecie sobie Next, tam będziecie mieć po prostu dane do właśnie wysyłki. Możecie sobie, możecie to sobie zrobić ze swojego konta bankowego oczywiście, taki transfer euro, lub na przykład z Revoluta, tak samo można sobie zrobić taki przelew z, Revolut, z Revoluta właśnie euro. To jest bardzo ważne, żeby to było właśnie euro. E, oczywiście też chyba można normalnie wysłać złotówki i to Wam przewa-, przewalutuje na euro, czyli równowartość w złotówkach, tak? Jak sobie już prześlecie sobie takie środki tutaj, no to wtedy, yy, musicie sobie wejść Buy Bitcoin znowu, e, kliknąć sobie Bitcoin, na przykład Bitcoin, e, i once off, skorzystać z Euro Wallet i po prostu kupić sobie Bitcoina za tą kwotę minimum dwieście pięćdziesiąt pięć, e, dwieście pięćdziesiąt, najlepiej dwieście pięćdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt euro. Tak więc korzystacie albo ze swojego konta bankowego, albo na przykład z Revoluta, albo ostatecznie z tej karty płatniczej, tylko karta płatnicza, no to właśnie będzie dwieście, e, to będzie właśnie trzy i pół procent fee, tak więc najlepiej przelew bankowy lub, ym, direct z Revoluta. I jak już zrobicie ten transfer tutaj, będziecie mieć te bitcoiny, zrobicie ten właśnie, ten właśnie tą, tą transakcję, no to wtedy zakładka Reward i tutaj będziecie mieć Pending Rewards, you earned dwadzieścia pięć euro for referral, referral. I tutaj będziecie mieć trzydzieści dni od momentu zrobienia tej transakcji, kupna tego bitcoina, trzydzieści dni, e, czyli w moim przypadku, jak widzicie, jest to dwudziestego ósmego maja, dwudziestego ósmego maja właśnie ten bonus, e, będzie przyznany na moim koncie i będę mógł sobie go wypłacić. Jeszcze ważna sprawa, jak już będziecie mieć tutaj tego bitcoina kupionego, <clears throat> jak widzicie, ja mam na swoim koncie dwieście pięćdziesiąt dwa euro. E, I tutaj, jeżeli sobie klikniecie to, Total Crypto i tutaj na dole mam Bitcoin, dwieście pięćdziesiąt dwa euro w Bitcoinie i tutaj jest zakładka Send. I tutaj jest ten okres taki przejściowy, ten początkowy okres. E, musicie sobie kliknąć Enable Send, czyli musicie jakby potwierdzić, że chcecie wysyłać tutaj, e, kryptowaluty na inne adresy swoje. I tu jest ten okres oczekiwania czternaście dni od początku do czternastu dni, czyli w moim przypadku ja już dwunastego maja będę mógł wysłać, e, przelew bezpośrednio bitcoinowy na inny mój adres, e, czy to na giełdę, czy to na inny portfel. To jest też ważne, żeby to po prostu wiedzieć. Ale generalnie wszystko jest sprawdzone, Luno działa kilka lat, ten bonus jeszcze, e, trwa, tak więc po trzydziestu dniach od tej transakcji po prostu macie, macie <clears throat> ten bonusik dwadzieścia pięć euro. E, Najważniejsze, czyli rejestracja z linku poniżej, z kodem referencyjnym, a wpisujecie kod, nie, robicie K Y C oczywiście i po prostu robicie ten transfer i wtedy ten bonusik będzie na waszym koncie. To wszystko na dzisiaj, kochani. Lajkujcie, subskrybujcie, korzystajcie, jeżeli chcecie takie darmowe sianko zdobywać. A ja z chęcią skorzystałem i po prostu mm, odbieram go za trzydzieści dni ten bonusik. Mm, A Was zapraszam na kolejne materiały wideo. W razie pytań piszcie w komentarzach, czy skorzystaliście, e, czy macie jakieś tam dodatkowe, e, pytania. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!